Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony zuraff kropka p l, a to jest kolejny, trzeci już, trzeci już w ciągu, trzeci już w serii odcinek Zagrajmy w Heroes of Might and Magic Online, a dokładnie w Might and Magic Heroes Online, bo tak dokładnie się ta gra nazywa. I cóż, minęło troszkę czasu od ostatniego odcinka, podurasowałem sobie trochę bohatera, mam już poziom dziewiąty, prawie dziesiąty, do tego mam już całkiem niezłą armię, mam cztery różne, znaczy właściwie trzy różne jednostki, a cztery oddziały, bo mam tyle odblokowanych y, slotów. No i co tutaj do, doszli mi, y, chociaż chyba nie, może i miałem w drugim odcinku, nie pamiętam. W każdym razie mam gwardzistów i już mam ich y, łącznie po dziewięćdziesiąt sztuk w oddziale, to jest raz. Do tego mam kapłanów polowych, niedawno udało mi się odblokować ich y, jednostkę do produkcji. Jak widać mam też spore odwody, mam po stu sześćdziesięciu siedmiu łuczników w odwodach, stu sześćdziesięciu jeden gwardzistów, sześćdziesięciu sześciu kapłanów i przed nami jest boss, niejaki e, Gharok, łowca niewolników. E, jest to walka z bossem, mam nadzieję, że z taką potężną armią e, uda mi się go pokonać, bo muszę odzyskać róg burzy i lata, który tutaj sobie właśnie leży za jego plecami i jeżeli go zdobędę, to wykonam kolejną misję fabularną. Dlatego myślę i mam nadzieję, że uda mi się podejść. Tutaj sobie podpakowałem runą ataku stworzeń, moc plus sto procent na godzinę czasu. Podpakowałem sobie możliwości bojowe swojej armii i mam nadzieję, że z takim właśnie podejściem sobie yy, no, trzasnę sobie tego bossa. Gharok, łowca niewolników. Tfu, myślisz, że przestraszę się jakiegoś karzełka z wykałaczką zamiast broni i armią żałosnych starych bab? Moi nadzorcy niewolników zawloką cię do obozów pracy, tak jak tego waszego barona. Słyszysz już brzęk łańcuchów? Aha, ha, ha, ha. Na pewno, walka z bossem. Zobaczymy. Mam, nie mam w ogóle porównania, jak ona będzie wyglądała. Nie mam monet tych specjalnych, żeby sobie zobaczyć szczegóły. Ajdź, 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 zabitych jeden, zabitych dziewięć do dwunastu, zabitych dziesięć do dwunastu. Co to jest w ogóle za... Natykasz się na wrogiego bohatera, nie możesz atakować go bezpośrednio, ale planując, pokonując jego stworzenia, zmusisz go do poddania się. Heroiczny cios, heroiczny cios.
Miażdżące natarcie. Co oni są za pomniejszy niszczyciel? Punktów życia dwieście osiemdziesiąt. A jakbym rzucił na niego to, ile go zabiję? Zabiję tylu. Ale tutaj szesnaście do dwudziestu zabiję sobie. Strzelających muszę się pozbyć, bo to jest najgroźniejsze w tym wszystkim. A i kapłanów mi strzelił. Kapłani, kapłani, kapłani. Mm, dobra. Kapłani siebie ulecz. Siebie uleczą. Tak, ja sobie... A, strzaskamy sobie tych gości. Zabitych dwóch. Mam już trzech zabitych i bardzo dobrze. Zabiłem jednego. Oj, do łuczników mi doszli. Aj, ciaj, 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 ciaj. Nie jest dobrze. I bardzo nie jest dobrze. Leczenie. Zabitych, czekajcie, dobra, tu jest zabitych trzech, zabitych, dobra. Dlaczego moi... Ajajajajajajaj. Teraz ja tutaj rzucam wskrzeszenie na tych kapłanów. Kapłani, oskrzydlenie. Powinniście, tak jest, zabić ich. Kolejnych kapłanów, siedemdziesięciu dwóch. Niedobrze. A dlaczego moi rycerze się nie ruszają? To jest pytanie. Dlaczego moi rycerze się nie ruszają? Pięciu zabitych. Rycerze się nie ruszają.
Tutaj strzelcy wyborowi zatłukli. Bohater. Regeneracja. Rzucam. Regenerację na kapłanów. Aj, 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 aj. Tu łucznicy dostają wciry. Tu moi kapłani. Cios w plecy. Ale to łucznicy byli, cholera jasna. Zabiłem ich, tych patałachów. Teraz ich zabijam. Hmm. Leczenie kapłanów. Oczywiście, że wskrzeszam kapłanów, bo dlaczego by nie? Kapłani nie. Aj, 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 kapłani. A kapłani. Cios w plecy. trzydziestu siedmiu zabitych. Ładnie. No i ładnie. A teraz tu ich zabijamy. Tych chlast jest. Pokonaliśmy ich. Zasieczemy tych. Tu bijemy wrednych. Ojej. Biją mi łuczników. Oddział cały łuczników wybili. siedemnaście zabitych potworów. Ładnie. Kapłani.
Tu ładnie, o tu zabicie tych oto bestii. Zabijamy. Aj, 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 aj. I padli. Ale dużo oddziałów straciłem. Pokonałem bossa. pięćset dziesięć punktów doświadczenia. Miedziany puklerz zniszczenia, odłamek doświadczenia. Zabierz. Straty sto dziesięć. W kapłanach czterech tylko straciłem. Ale łuczników cały oddział prawie. Może mogłem to lepiej rozegrać, ale... Otrzymujesz pocztę od gracza imieniem M M H O. Osiągnięto poziom dziesiąty. Spoko. Plus dziesięć. Czyli mam już naprawdę duże udziały. Punkty zdolności. Spoko, naprawdę. Spoko. Mam jeden punkt zdolności. Nie za bardzo będę wiedział, w co to... W co tu uderzyć. Piętno duszy, osłabienie umysłu, obrona, zakaz, blokowanie, zemsta, pościg, zmiażdżenie, sztuka wojenna, rozkaz wodza, pobudzenie, posiłki, światło, sanktuarium, czystość i prawość, kara, paląca tarcza i odsiecz. Nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, muszę się nad tym zastanowić. Dostałem jakąś pocztę. Znajomi z polecenia. Drodzy bohaterowie, świat Ashon to miejsce pełne niebezpieczeństw i właśnie dlatego potrzebuję od nowych bohaterów. Obudźcie w swoich znajomych żądzę przygód i wyślijcie na nim zaproszenia do Might and Magic Heroes Online. Dzięki temu zdobędziecie nie tylko nowych towarzyszy, ale również dodatkowe nagrody. Znajomych z polecenia podsunie wam wasza lista znajomych. Za usuń. Dobra, no to nic ciekawego w sumie nie, nie było z tej wiadomości. I tu mamy ten róg. Tu mamy ten puklerz. Ten puklerz ma trzynaście do szczęścia. O, ten puklerz na pewno trzeba włożyć, bo on jest dużo lepszy. Spoko.
Czemu ten obelisk nie jest aktywny? Dobra, no to jedziemy sobie do, do końca, do tego miasta wracamy. Do kogo ja mam wrócić? Udaj się do sierżant Connor. To chyba gdzieś tu będzie. Tak, tu jest sierżant Connor. Sierżant Connor, wracasz z rogiem burzy. Wiedziałem, że sobie poradzisz. A co z baronem? Zesłany do obozu pracy. Rozumiem, nie, pos nie posądzę mnie o jakieś czarnowictwo, ale szukanie barona to beznadziejna sprawa. Miast tego powinniśmy wziąć nogi zapas i zostawić te ruiny na pastwę demonów. Kto poza imperatorem skorzysta, jeśli wszyscy zginiemy za jakiś przeklęty róg? Do naszych bram kołacze śmierci. Obawiam się, że tym razem zabraknie nam szczęścia, by wydrzeć jej zwycięstwo. Wróg do pokonania Gharokh, łowca niewolników, zabierz róg burzy, załatwiony, udaj się do sierżant Connor, załatwiono jeden odłamek obelisku i sto pieczęci bohatera. Chyba nie pozostało nam już nic innego, jak tylko mężnie spojrzeć śmierci w oczy, ale nie zamierzam wstrzymywać ciebie i twojej armii przed próbą uwolnienia barona. Spoko. Wejdź do obszaru znanego jako Ciche Zagajniki. Odszukaj Baron Madok. Jedna runa obrony stworzeń i doświadczenia dwieście. Ale skoro tylko baron może otworzyć dla ciebie przejście do, do katedry, chyba nie masz wyboru i musisz wydrzeć go z łap demonów. O ile jeszcze żyje, w co szczerze wątpię. Oczywiście przyjmiemy takie zadanie. Mój ekwipunek jest pełen, a dlaczego to jest pełen? Odłamek obelisku. Odłamek obelisku odkrywa fragment mapy zapomnianych ziem. Zakupiony odłamek jest automatycznie dodawany do twojej zagadkowej mapy i możesz go tam użyć za darmo. A pójdę do tego obelisku i zobaczymy, co on nam daje. Tutaj mam jakieś zadanko do wykonania z walkami trzema, ale to raczej zrobię sobie po... Te same pożary, pożary, pożary. Ten element, element jest obecnie nieaktywny. No to... Wczytywanie, użyj. No i co? Coś tam się odkryło. I to tyle. Dobra, my musimy... Zobaczę jeszcze na mapie świata, gdzie ja mam się udać w ogóle.
Chyba tu. Do oficera wywiadu chyba musimy pójść. No dobra. Ciche zagajniki. Tu są ciche zagajniki. Dobra, tam będziemy musieli się udać. Ale bramę nam będzie musiał otworzyć. No. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, jest brama otworzona. Musimy sprowadzić zwłoki naszych towarzyszy broni do Żmijowej Jamy. Zasługują na godny pochówek, ale że demony próbują się dostać za mury, my nie możemy ich odpuścić. Resztki zwiadowców. Przyjmuję zawsze to jakieś tam doświadczenie. Nie mogę się poruszyć dalej, dopóki nie pokonam tej armii demonów. No dobra, to w takim razie mam jeszcze sporo armii ze sobą. Tam jeden punkt. Później go rozdam, na razie nie mam pomysłu na co. Najeźdźcy demonów, jesteśmy dziećmi Urgasza, przynosimy chaos i zniszczenie. Poznasz nas po szlaku łez i popiołów, które zostawiamy za sobą, a szlak ten nigdy się nie kończy, póki nie, po, nie pojmiesz znaczenia prawdziwej wolności. Jaka siła? Wroga tysiąc sto sześćdziesiąt, moja cztery tysiące czterysta czterdzieści. Powinienem go zmieść z powierzchni ziemi. I powinienem mu spuścić łomot, jakiego jeszcze świat nie widział. Ale o tym przekonamy się za chwilkę. Co my tu mamy w ogóle? Bestie piekielne. A, walniemy sobie szczara. Ubijemy tych trochę, bo ich dużo. O tak, jest, jest, jest. O. O, o, o. I teraz tak, co my tu mamy? Chlastu. trzynastu zabitych. Dobrze. Zabitych. A, przychlasniemy tam. Och, tak. Będzie pięknie.
I tych strzelimy. Boom! Headshot! Tak jest. Ładnie. A ja teraz sobie przywalę. Nie, nie, nie. Tu, tym. Siedmiu, ośmiu. Dobra. Tych tutaj chlasnąłem. Oj, biją mi kapłanów, cios w plecy. Ale kapłani się nieźle odwdzięczają. Niestety teraz atakowani są z trzech stron. Aj, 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 ajdź, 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 ajdź. Ładnie. Odejdźcie ode mnie. I krytyczne zadanie. Boom headshot. Nie pod... Wystrzelam was wszystkich. Nie będzie mi tu pluł w twarz. I jest. Zabity. Muszę sobie ożywić po prostu swoich kapłanów, dlatego nie przyjąłem poddania, bo by mi zginęli, a tak? Bum! I mam ich stu. I zabici. Zawsze to mniej ich mi umrze. A teraz cios w plecy. Proszę zobaczyć, jak ładnie ich zdjąłem z tej strony. Oskrzydlenie. I zabici. I straciłem mniej po prostu jednostek. Czasami nie warto przyjmować kapitulacji wroga, bo za dużo jednostek traci. A tutaj miałem zwój regeneracji, zabierz. I dwudziestu jeden. Zginęło mi najwięcej w sumie gwardzistów, kapłanów, tak o. Ale zabiłem dwieście dwadzieścia dziewięć wrogów. Ładnie. Mam drogę otwartą. Zwiedzam nowy teren razem z wami. Zobaczymy, co tu jest. Tu złoto. Boom. Tu kolejna porcja złota. Boom. Złoto. Złoto. Najeźdźcy demonów. Złoto. Złota mam dużo. Naprawdę sporo tego złota tu leży. Anielskie pióro. Do, ciekawe, do czego to w ogóle służy. Bo ja nie wiem.
O proszę, coś tu znalazłem. I złoto. Przeciętne istoty z lasu, no. Czego one bronią? Istoty z lasu bronią artefaktu. Resztki zwiadowców. Tu jest kto? Pan demonicznych niewolników. Z tym baron Madok. No ten baron to niezły koleś. Przeciętny, no może się nie... Nie będę się porywał na razie z motyką na słońce. Tak myślę. Dobra. Pozwiedzaliśmy, pozwiedzaliśmy. Muszę wrócić, uzupełnić sobie armię troszkę. W poła, znaczy w tym, w mieście. W tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa.